Endometrioza. Rewolucyjne, ale wybitnie skuteczne podejście do choroby. Endometrioza to choroba bardzo nieprzyjemna i bolesna. W przebiegu tej przewlekłej choroby błona śluzowa macicy, endometrium, która zgodnie z nazwą powinna się znajdować w macicy, dostaje się poza nią i często jest obecna w całej jamie miednicy. Problem nasila się w czasie menstruacji, w trakcie której dochodzi do wewnętrznych krwawień, stanów zapalnych, silnego bólu i uczucia dyskomfortu. Nie zdziw się, ale twoja endometrioza jest chorobą autoimmunologiczną. Czekaj, czekaj. Chorobą autoimmunologiczną? Jest. I wiąże się z przeciekaniem jelit i zmęczeniem nadnerczy. Nie znaczy to, że nie ma tego warunku o dominacji estrogenów. Owszem, jest. Ale biorąc pod uwagę, że właśnie są już wyniki badań wschodzących autoimmunizacji, mamy teraz możliwość przyjrzenia się endometriozie z innej perspektywy. W rzeczywistości różne markery zapalne, cytokiny i przeciwciała we krwi, jak IgG, specyficzne dla chorób autoimmunologicznych, dajmy na to Hashimoto, są zakorzenione w nieszczelnym jelicie. I nie ma od tej prawdy odwołania. Gdy twoje jelito przecieka, już za moment w twojej krwi pojawią się markery zapalne i przeciwciała. Natychmiast pojawi się większa ilość alergii, które paradoksalnie też powodowały przeciekanie jelit, jak wrażliwość na gluten. Ja już nie mówię o celiakii. Badania wykazują, że pacjentki z endometriozą mają wysoki wskaźnik alergii, co potwierdza, że ma to związek z chorobą autoimmunologiczną wynikłą z nieszczelności jelit. Dlatego nawet gdy będziesz stawała na głowie i słuchała doktora i grzecznie podejmowała wszystkie hormony, a nawet suple, nie zdziałasz wiele, gdy nie zastopujesz przeciekania jelit. Będziesz niezasłużenie cierpiała z powodu niezrozumienia, o co kaman w tej chorobie. A więc co możesz zrobić już? Zastanów się nad swoim trawieniem. Znajdujesz niestrawione cząstki pokarmu w kale? Twoje trawienie nie przebiega tak, jakbyś chciała. Wypróżnienia są nie ten teges. Kluczem do skutecznego leczenia endometriozy jest uznanie jej za to, czym naprawdę jest, czyli skutkiem mineralnego niedożywienia. Co możesz dla siebie zrobić? Number 1. Usuń pokarmy zapalne z diety. Wiem, że to nie jest przyjemny warunek, ale gluten, nabiał, szczególnie chodzi o kazeinę, kukurydza i soja, pogarszają twój stan.
Mocno ogranicz kawę z kofeiną i alkohol. Alko wyczerpuje kluczowe składniki odżywcze w systemie Twojego awatara i będzie dalej wspierać proces zapalny, podobnie jak kawa. Zwłaszcza kawa uszczupla zasoby magnezu, który jest też niezbędny do detoksykacji wątroby, jelit i regulacji relaksacji mięśni. Ale w jaki sposób trzymać się z dala od kawy? Spróbuj zielonej herbaty matcha albo chociaż green coffee pełnej polifenoli, czyli antyoksydantów. Weź wysokiej jakości probiotyk. Prawda jest taka, że równowaga bakteryjna jest kluczowa, ponieważ składasz się w 90% z bakterii, a tylko w 10% z komórek ludzkich. Tak, nasze awatary są wysokobakteryjne. W każdym przypadku problemów autoimmunogenności czy tylko cieknącego jelita, probiotyki są absolutnie nienegocjowalne. Kolejnym punktem to kuracja glutaminą przy nieszczelnym jelicie i to jest raczej kuracja obowiązkowa. Aminokwas L-glutamina, popularnie się mówi glutamina, to jeden z najpotężniejszych antykatabolików, chroni mięśnie i posiada silne właściwości odbudowywania tkanki. Dodatkowo pomaga właśnie zapobiec przepuszczalności jelit. Poprzez dodanie azotu sprzyjającego budowie nowych białek mięśniowych stymuluje procesy syntezy białek właśnie w mięśniach. Można powiedzieć, że glutamina chroni mięśnie przed samozjadaniem się przez nie. Przy okazji wspomnę, że wpływa pozytywnie na wyniki uczenia się, na gojenie ran, na serce, na gospodarkę cukru, a także, co dziwne, tłumi zachcianki na słodycze. Jednak diabetycy powinni być ostrożni, ponieważ ich organizm nietypowo reaguje na trawienie glutaminy, dlatego powinni konsultować przyjmowanie glutaminy ze swoim doktorem. Protokół glutaminowy przy nieszczelnym jelicie znajdziesz tu, w tym linku. Suplementy diety są potężną bronią w rękach mędrców. Oczywiście nie można oczekiwać, że naprawią wszystko, bo to nie są cuda. Jednak glutamina może odegrać niezwykle ważną rolę na drodze do pozbywania się problemów nieszczelnego jelita i chorób autoimmunologicznych. Może, ale niestety nie jest dla wszystkich. Ale ci, którzy mogą ją używać, a jest ich zdecydowana większość, mogą też w ciągu kilku miesięcy doznać ogromnej poprawy, pomimo że wcześniej od lat zmagali się z poważną chorobą wynikającą z przeciekających jelit. Glutamina wraz z kolagenem i witaminą C według wielu naturopatów jest czymś wręcz idealnym dla jelit.
Jeśli jesteś typowym mięsożercą, bulion z kości, ba, dla wielu tragiczny już z brzmienia wyciąg z kurzych łapek. W ciągu tygodnia owe wywary pełne kolagenu mogą odbudować zniszczoną wyściółkę jelit. Mój przepis na bulion jest na wpół alternatywny, gdyż można zatrzymać się na opcji wegańskiej bez kolagenu morskiego Peptan F TIP typu pierwszego, czyli identycznego z kolagenem w naszym ciele, albo z tym kolagenem, co oczywiście pozbawia z definicji wegańskości ów bulion. A teraz kolejny punkt pomocny dla naszych jelit. Shake białkowy z glutaminą, ale bez szarawarów. No dobra, żartuję. Chodzi o inny shake. Shake białkowy z izolatu serwatkowego. Wracając do kuracji glutaminą, to może przebiegać też w formie przyjemnego sam na sam z shake'iem białkowo-owocowym, czyli pyszny shake z glutaminą, czyli odbudowa jelit, kości, mięśni, jak ktoś chce, mega odchudzanie. Białko to budulec, białko było i jest pierwsze. Zanik mięśni oznacza starość, zaś przeciekające jelita oznaczają poważne kłopoty układu odpornościowego. Złe trawienie powoduje choroby kości i tak spirala sama się nakręca. Shake, shape, shake może być idealnym rozwiązaniem dla ludzi, którzy chcą ochronić swoje mięśnie, chcą szybko odbudować układ trawienny, w tym zlikwidować przepuszczalność jelit oraz wzmocnić kości. Niestety nie jest to opcja dla wegan, jednak shake nie zawiera laktozy, czyli cukru mlecznego, kazeiny, czyli białka, po którym dobrze rosną kopyta i rogi, ani oczywiście cukru, słodzony jest stewią. Przepis na białkowego szejka. Shake składa się z jednej miarki odtłuszczonego izolatu serwatki CFM, zawiera wszystkie aminokwasy proteogenne, w tym glutaminę, dodatkowo wraz z jedną miarką glutaminy w proszku, dwóch bananów oraz garści truskawek. Jak już wspomniałam wcześniej, glutaminę testujesz rozważnie, bowiem istnieje niewielki odsetek ludzi, którzy źle reagują na glutaminę. Najpierw zaczynasz od małej dawki tego aminokwasu, na przykład od 1/4 miarki, żeby powoli odbudowywać jelita, a nie zaszkodzić sobie. Truskawki bio, których nie zdążyłaś zamrozić w czerwcu, mogą zastąpić borówki z lasu. Nie muszą być bio, albo maliny i można dodać garść zielonych liści. Mniszek, pietruszka, szpinak, jarmuż, albo zmiksować po prostu seler naciowy lub łyżeczkę 4 Greensa 100% Organic Disease Bio. Shake powinien być zrobiony na dobrej wodzie, nie na mleku typu mleko lub na organicznym mleku roślinnym, ilość w zależności od tego, jaką konsystencję napoju lubisz.
Nigdy nie należy zapominać o zakwaszaniu żołądka. Owszem, można się spierać, czy domowy test z sodą jest miarodajny, gdyż brak odbicia po szklance wody z sodą może mieć jeszcze inne przyczyny niż nieodpowiednia ilość kwasu w żołądku, bowiem dwutlenek węgla może ulotnić się z żołądka poprzez jego ścianki, przenikając do płuc i zostać wyprowadzony na dwór wydechem albo wylatując w postaci przeminęło z wiatrem. Jednak pomimo rozumowania mędrca i szkiełka w oku, okazuje się, że w praktyce ten, komu się wcale nie odbije albo bardzo późno, właśnie ma problemy trawienne, a jego jelita przeciekają. 6. Wprowadź codzienną kurację oczyszczania ciała w postaci 4 szklanek. Kuracja zawiera w sobie antyzapalną przyprawę kurkumę, niezwykle ważny prozdrowotnie sok z cytryny, kwas cytrynowy, a także dużo chlorofilu w postaci alg i młodych traw. Wraz z drugą szklanką dostarczasz sobie niezbędnego magnezu, a trzecia z octem jabłkowym stymuluje żołądek do zwiększonego wydzielania kwasu, co ma pozytywny wpływ na trawienie. Kuracja ta nie tylko oczyszcza wątrobę, ale także załatwi problem systematycznego, codziennego, porannego nawadniania ciała oraz łatwego wypróżniania. 7. Eliminuj stres. Jak? Za pomocą oddechów, biegania, docierania do swojej świadomości, obniżania entropii, czyli co tam umiesz zrobić, żeby się zrelaksować. Oczyszczaj rano język, to bardzo ważne. Zaprzestań walki, zaakceptuj to, co jest. Podejmij zamiar osiągnięcia celu, a nadmiar potencjału związanego z obmyślaniem celu rozprosz działaniem, czyli ruszaj ze skrzyżowania, bądź w drodze, w kroku. To leczy zarówno awatara, jak i ewoluuje gracza w tej wirtualnej grze. 8. Wprowadź pokarmy redukujące histaminę, czyli jedz żywność przeciwzapalną. Rzeżucha zmniejsza poziom histaminy o 60%. Uwaga na rzeżuchę rosnącą w naturze, gdyż ma groźne pasożyty. Sama ją hoduj. Biooliwa z oliwek extra virgin bogata jest w polifenole. Z ziółek moringa, wkrótce będziemy ją mieli. Hamuje uwalnianie histaminy w 72%. Uzupełnij niedobory selenu i witaminy E. Jednym z powodów, dla którego selen może zatrzymać tę chorobę, jest fakt, że współpracuje on ściśle z witaminą E, która już w latach 30. ubiegłego wieku znana była ze zbawiennego wpływu na błonę śluzową macicy wielu zwierząt. Badawcza ścieżka jest w tym zakresie niezwykle długa. I tutaj wiele nazwisk pada.
A biorąc pod uwagę owe badania oraz fakty, można słusznie wnioskować, że przyjmowanie przez kobiety minimum 400 jednostek międzynarodowych naturalnej witaminy E oraz 200 mikrogramów selenu to dobry ruch. Dr Saul wspomina nawet o tysiącach jednostkach witaminy E. Ciekawostka. Badania nad bydłem wykazały, że endometrioza u krów może wynikać z niedoborów selenu. Mleczarze wiedzą, że krowa nie da mleka, jeśli wcześniej się nie ocieli. Dlatego podają jej selenowe suplementy. Suplementy selenu są podawane szczególnie w rejonach, których gleby są ubogie w ten pierwiastek. Obecnie z powodu dewastacji zasobów, nieuprawiania ziemi, uprawia się tylko plony, doszło do tego, że trudno znaleźć gleby bogate w ten pierwiastek. Rolnicy zbankrutowaliby, gdyby krowy nie dostawały selenu i zachorowały na endometriozę. Dokładnie odwrotnie niż u ludzi. Gdy kobiety z endometriozą, które powinny suplementować selen, mogłyby przestać być źródłem dochodów dla lekarzy, farmaceutów i takich tam. Rolnicy doskonale widzą pewne prawdy, a lekarze wcale ich nie dostrzegają. Ciekawe dlaczego. Krowy to witarianki na surowej diecie roślinnej, pozyskujące minerały z trawy, ziaren i suplementów, lizawki solne na przykład, dostarczanych przez inteligentnych mleczarzy. Mimo tak dobrych przykładów lekarze leczą endometriozę dopiero wtedy, gdy się pojawi i używają do tego konwencjonalnych leków. Wprowadź kwas foliowy do swojej diety. Niedobór kwasu foliowego prowadzi do niedokrwistości megaloblastycznej, tej z brakami witaminy B12, skutkującymi zaburzeniami dojrzewania komórek krwi i szczególnie groźnej na etapie ciąży, niemowlęctwa i dzieciństwa, czyli w okresach związanych ze wzrostem. Wiemy też, jak ważną rolę odgrywa kwas foliowy w mega ważnym cyklu metylacji. Wysoka homocysteina i jej skutki, depresje, problemy psychiczne, ale to tylko dygresja, o czym wkrótce wypatruj filmu. Dzięki diecie opartej na liściach i trawie krowy nie narzekają na braki kwasu foliowego. Kobiety witarianki, szczególnie na diecie 811, jedzące 20 dekagramów zielonych liści dziennie, również nie. Innymi składnikami odżywczymi, które mogą pomagać w zwalczaniu endometriozy, są duże ilości witaminy C, witaminy B kompleks, nienasyconych kwasów tłuszczowych, lecytyna, olej z wiesiołka, żelazo, najlepiej z naturalnych pokarmów jak algi, jod, wapń i magnez. Suplementacja jest więc, jak często bywa, bardzo dobrym pomysłem. Przepis na zupę solną. A teraz prosty przepis na wyśmienitą, co do skutków nie mam na myśli smaku, zupę solną gojącą schorzenia występujące przy chorobie autoimmunologicznej i zmęczonych nadnerczach. Czego potrzebujesz? 7 łyżek soli himalajskiej lub soli morskiej celtyckiej, tej szarej. 1 litrowy słoik twist z zakrętką wypełniony dobrą wodą. Jak to zrobisz?
Dodaj sól do słoika. Teraz napełnij go wodą. Postaw w lodówce na dzień lub dwa, aż sól całkowicie się rozpuści. Gdy dodałaś soli w grudach, wówczas może to trwać dłużej. A następnie dodawaj jeszcze po jednej łyżeczce soli do tego słoja 2 razy dziennie. Dawkowanie. Bierz łyżeczkę zupy i jeden raz lub 2 razy dziennie. Po co ja to robię? Świat internetu połączył nas nicią, jak w filmie Awatar. Naturalne metody leczenia dzięki temu znowu stają się popularne. A najlepszym lekarstwem na endometriozę jest zrozumienie, co się tak naprawdę wydarzyło w twoim ciele. Endometrioza, tak jak większość królujących teraz chorób, urodziła się z powodu zanieczyszczonego toksynami ciała, przeciekających jelit, braku odpowiedniej ilości kwasu w żołądku i niedożywienia. Oraz oczywiście przyczyniły się do tego estrogeny, ale to i tak są naczynia połączone. System nas celowo przeraża, straszy niskimi estrogenami, manipuluje emocjami związanymi z kobiecością i męskością, podobaniem się. Straszy nocnymi potami i piekielnym gorącem oraz niechęcią do nas płci przeciwnej. System chce nam wcisnąć cokolwiek za pomocą strachu, bo tak jest najskuteczniej, a hormonalną terapię zastępczą można dzisiaj wcisnąć każdemu, nawet uczęszczającemu do gimnazjum. Tymczasem od zawsze chodziło o równowagę, w tym hormonalną naszych awatarów, którą to równowagę możesz przywrócić odpowiednim odżywianiem i radosnym stylem życia. Dzięki! Dziękuję za to, że poświęciłyście mi chwilę. Krypcioszka. Jeśli chcesz zaczerpnąć więcej ciekawych informacji, zapraszam na moją stronę pepsieliot.com. Subskrybuj mój kanał.